Witajcie, witajcie w dniu 13 wyzwania Wdzięczność klucz do magicznego życia. Ja jestem Magda i tutaj opowiadam o duszy dla duszy i sobie tak ćwiczymy, trenujemy, wspomagamy naszą duszę, żeby nam w tym życiu ziemskim było prościej, żeby było łatwiej. I teraz właśnie robimy wyzwanie wdzięczność, naukę wdzięczności po to, żeby nasze ciało, nasz umysł nabrał nawyku wdzięczności, takiej prawdziwej, takiej z serca, takiej głębokiej, żebyśmy byli wdzięczni, bo poprzez wdzięczność przyciągamy więcej dobra. Moi drodzy, do wyzwania można dołączyć w każdej chwili. Jedyny warunek, jaki jest, to jest to bardzo ważne, aby zacząć to wyzwanie od dnia pierwszego, a skończyć na dniu 28. Potem minimum 21 dni to jest okres, kiedy nasze ciało, nasz umysł nabiera nawyku. No dobrze, to co? Dzisiaj mamy dzień 13. Spraw, by spełniły się Twoje życzenia. Wyobraźnia jest prawdziwym latającym dywanem. Norman Vincent Peale, 1898 do 1993 roku, pisarz, który właśnie to powiedział. Wyobraźnia jest prawdziwym latającym dywanem, bo dzięki wyobraźni możemy się przenieść wszędzie. Możemy poczuć się, jakbyśmy byli na magicznych wyspach. A głównie, kochani, chodzi o czucie, żebyśmy nauczyli się czuć. Jeśli wykonałeś magiczne ćwiczenia dzień po dniu, zbudowałeś magiczny fundament poprzez ćwiczenie odczuwania wdzięczności za wszystko, co otrzymałeś i co będziesz otrzymywać w swoim życiu. Ale dzisiejszy dzień będzie ekscytujący, ponieważ wykorzystasz magiczną siłę wdzięczności, żeby spełnić swoje marzenia i pragnienia. Setki pierwotnych kultur na przestrzeni wieków tradycyjnie dziękowały za to, co chciały otrzymać, zanim to otrzymały, odprawiając skomplikowane rytuały, żeby tchnąć w swoje podziękowania jak największą energię. Od starożytnych czasów Egipcjanie oddawali cześć życiodajnym wylewom Nilu, Indianie i aborygeni wykonywali tańce deszczu, różne plemiona afrykańskie odprawiały ceremonie przed polowaniem.
Sama modlitwa w każdej kulturze i religii jest dziękowaniem przed otrzymaniem tego, czego się pragnie. Prawo przyciągania mówi, że podobieństwa się przyciągają, co oznacza, że musisz stworzyć w swoim umyśle wizerunek albo obraz tego, czego pragniesz. Następnie, żeby przyciągnąć do siebie swoje pragnienie, musisz siebie wyobrazić, że już się spełniło, dzięki czemu będziesz mogła poczuć się tak, jakbyś miała to, na czym ci zależy. Najłatwiejszy sposób polega na odczuwaniu wdzięczności za to, czego chcesz, zanim to otrzymasz. Jeśli nigdy wcześniej nie przyszło ci na myśl, żeby użyć wdzięczności w celu otrzymania tego, czego chcesz, teraz odkryłeś kolejną z jej magicznych mocy. Słowa w Piśmie Świętym właśnie to obiecują, bo kto ma wdzięczność teraz, temu będzie dane w przyszłości i nadmiar mieć będzie. Wdzięczność jest czymś, co musisz mieć, zanim będziesz mogła ją otrzymać. Nie czymś, co po prostu odczuwasz po tym, jak wydarzyło się coś dobrego. Większość ludzi dopiero wtedy jest wdzięczna, ale żeby spełniły się wszystkie Twoje życzenia i wszystkie sfery Twojego życia wypełniło bogactwo, musisz być wdzięczna przed i po. Poprzez akt odczuwania szczerej wdzięczności za spełnienie pragnienia, zanim to nastąpi, natychmiast tworzysz w myśli obraz, że to masz. Czujesz, jakbyś to miała i w ten sposób spełniasz swoją rolę. Jeśli będziesz kultywować to wyobrażenie i uczucie, twoje pragnienie magiczne się spełni. Nie będziesz wiedziała, jak się to stało i nawet nie próbuj znaleźć odpowiedzi. Gdy idziesz na spacer, nie próbujesz dojść do tego, w jaki sposób grawitacja utrzymuje cię na ziemi, prawda? Wierzysz i wiesz, że prawo grawitacji będzie cię trzymać przy ziemi. Na tej samej zasadzie musisz ufać i wiedzieć, że gdy jesteś wdzięczna za coś, czego pragniesz, otrzymasz to magicznym sposobem, ponieważ takie jest prawo wszechświata. Dokładnie, takie jest prawo wszechświata, że jeżeli czujemy wdzięczność, to jesteśmy namagnesowani. Jeżeli czujemy wdzięczność za zdrowie, to to zdrowie otrzymujemy. Jesteśmy namagnesowani zdrowiem. Jeżeli czujemy wdzięczność za miłość, jesteśmy namagnesowani miłością i wtedy to przyciągamy. To wcale nie jest takie proste w momencie, kiedy nie ma przy nas ukochanej osoby, abyśmy bardzo pragnęli, to bardziej odczuwamy pragnienie niż odczuwamy wdzięczność. I teraz tak to trzeba poprzekładać, chociaż wiecie, zacząć od 10 minut dziennie. Czuć wdzięczność za to, czego pragniemy. Jeżeli pragniemy, żeby przy naszym boku była ukochana osoba, to w głowie wyobrażamy sobie, że jesteśmy z ukochaną osobą, z kimś, kogo bardzo kochamy. Co jeszcze mogę podpowiedzieć, to to, że nie wizualizujemy sobie konkretnej osoby. Czasami jest tak, że wydaje nam się, że ta osoba jest nam pisana, że ona jest dla nas kimś najlepszym, a wcale tak nie jest. Więc lepiej zawsze widzieć od tyłu tą osobę. Starać się ją czuć, jakby to było. I wtedy jesteśmy namagnesowani miłością. Jeżeli marzą nam się dalekie podróże, czujmy się. Lecimy sobie na Bali. Przecież my w głowie na tym latającym dywanie możemy być wszędzie. I siedzimy sobie na Bali. Czujemy zapach kwiatów, słyszymy z ptaków śpiew. I czujemy wdzięczność. Jaka jestem szczęśliwa, że mogę tu być. Kochani, od 5, 10 minut dziennie zacząć. Wtedy codziennie zwiększać to uczucie. 15. W momencie, kiedy do twojej głowy wpadną myśli, tęsknota za dalekimi podróżami, ale przecież jestem ograniczona finansami. Nie myśl o finansach, bo ty nie potrzebujesz finansów na dalekie podróże, tylko ty chcesz być gdzieś daleko. Chcesz być w egzotycznych krajach. No nie proś o pieniądze. Nie dziękuj za pieniądze, tylko od razu leć do tych egzotycznych krajów, bo wcale może pieniądze nie muszą być środkiem. Być może poznasz kogoś, ktoś ci zaoferuje, słuchaj, mam wolne miejsce, lecisz ze mną na wyprawę dookoła świata? I okaże się, że te pieniądze wcale zostały pominięte, były niepotrzebne. Czego najbardziej pragniesz? Na początku tej książki prosiłam, żeby jasno sprecyzować, czego chcesz w każdej sferze swojego życia. Jeśli nie zrobiłeś tego wcześniej, teraz jest na to pora. Przejdź do listy, którą sporządziłaś i wybierz 10 największych pragnień. Możesz wybrać 10 pragnień z różnych sfer swojego życia, takich jak pieniądze, zdrowie, dom i związki. Albo możesz wybrać 10 pragnień z jednej sfery, którą naprawdę chcesz zmienić, takie jak praca czy sukces. Musisz jasno określić, czego najbardziej pragniesz, bo w ten sposób będziesz mogła śledzić magiczne zmiany zachodzące po tym ćwiczeniu. Wyobraź sobie, że ustawiasz 10 swoich największych pragnień w magicznym porządku. W istocie przez używanie prawa przyciągania właśnie to robisz. Usiądź przy komputerze albo z piórem i dziennikiem i stwórz listę swoich największych 10 pragnień w następujący sposób, jakby już się spełniły. Dziękuję, dziękuję, dziękuję za. I wpisz w puste miejsce swoje pragnienie, jakby już się spełniło. Na przykład opiszę, kochani, w opisie znajdziecie sobie przykład, jak to zrobić, żeby działało. Każdy może oczywiście to zrobić po swojemu, ale warto tutaj posilić się autorką książki. Dziękuję, dziękuję, dziękuję za wysokie oceny z egzaminów, dzięki którym dostałam się na wymarzoną uczelnię. Dziękuję, dziękuję za wspaniałą nowinę, że będziemy mieć dziecko. Dziękuję, dziękuję za nasz wymarzony dom, który jest dokładnie taki, jaki chcieliśmy, do najmniejszego szczegółu. Dziękuję, dziękuję za wyniki badań, które wykazały, że jestem zdrowa. I tu trzeba czuć tą wdzięczność, kochani. W momencie, kiedy będziecie to pisać, to jeżeli pragniecie właśnie dziecka, to napiszcie dziękuję, dziękuję, dziękuję. I możecie sobie wyobrażać sytuację, kiedy jesteście u lekarza, lekarz przekazuje wam tą informację, tak, jesteś w ciąży. Albo kiedy idziecie do lekarza i odbieracie wyniki badań, okazuje się, że wszystko jest dobrze. Wierzcie, cuda się zdarzają i to na co dzień. Napisanie dziękuję 3 razy z rzędu jest bardzo ważne, ponieważ zapobiega marnowaniu słów i zwiększa Twoją koncentrację na wdzięczności. Trzykrotne mówienie dziękuję jest również formą magiczną, ponieważ trójka jest matematyczną liczbą wielkiego nowego stworzenia we wszechświecie. Na przykład trzeba tylko jednego mężczyzny i jednej kobiety, żeby stworzyć dziecko. Mężczyzna, kobieta i dziecko daje w sumie 3, wieńcząc nowy akt twórczy. Ta sama zasada odnosi się do tworzenia wszystkiego we wszechświecie, łącznie z Twoimi pragnieniami. I dlatego, gdy dziękujesz 3 razy z rzędu, posługujesz się magiczną liczbą stworzenia i tajemną formułą magiczną.
Drugi krok tego ćwiczenia polega na przesyceniu pragnień jeszcze większą wdzięcznością. Możesz zrealizować drugi krok o dowolnej porze dzisiejszego dnia albo zaraz po zestawieniu listy 10 największych pragnień, albo wykonywać go z przerwami w ciągu dnia. Aby napisać swoje pragnienia magiczną siłą wdzięczności, zacznij od pierwszego pragnienia na swojej liście i używając wyobraźni, jakby twoje pragnienie już się spełniło, odpowiedz w myślach na następujące pytania. Te pytania też wstawię w opisie dzisiejszego filmu. Co czułaś, gdy twoje pragnienie się spełniło? Komu pierwszemu powiedziałaś, kiedy spełniło się twoje pragnienie i jak to powiedziałaś? Jaka była pierwsza wspaniała rzecz, którą zrobiłaś, gdy spełniło się twoje pragnienie? Postaraj się opisać to w myślach jak najbardziej szczegółowo. Na koniec ponownie przeczytaj każde pragnienie i z naprawdę wielkim naciskiem wypowiedz magiczne słowo dziękuję. Połóż rękę na sercu, jedną na to drugą, żeby zamknąć ten obieg wdzięczności, żeby poczuć je najmocniej jak to tylko możliwe. Przejdź do drugiego pragnienia na swojej liście i wykonaj te same kroki z każdym kolejnym pragnieniem, aż dojdziesz do końca. Poświęć każdemu pragnieniu co najmniej jedną minutę. I polecam robić to ćwiczenie codziennie, naprawdę w takiej formie, jak tutaj jest, żeby wzmocnić tą wdzięczność, żeby nauczyć się czuć, polecam robić to codziennie. Przejdź do drugiego pragnienia na swojej liście i wykonaj te same kroki. Z każdym kolejnym krokiem pamiętaj, żeby to pragnienie było coraz większe. Jeśli chcesz zrobić coś, co jest naprawdę potężne i zapewni dużo zabawy, możesz stworzyć magiczną tablicę, gdzie będziesz mogła umieszczać obrazki, ilustracje, to o czym marzysz. Wytnij obrazki i przypnij do tablicy w miejscu, w którym często będziesz je widzieć. Wypisz wielkimi, pogrubionymi literami magiczne słowa dziękuję, dziękuję, dziękuję. To jest ta nasza taka tablica marzeń. Żeby ją stworzyć, to najlepiej jest właśnie być w poczuciu wdzięczności. Możesz też wykorzystać lodówkę jako magiczną tablicę. Jeśli masz rodzinę, magiczna tablica może stać się projektem rodzinnym, ponieważ dzieci to uwielbiają. Wyobraź sobie, że twoja magiczna tablica jest naprawdę magiczna i że umieszczone na niej obrazki przyciągają do ciebie to, co przedstawiają. Co tu się dzieje, widzicie?
Twoja bezustanna wdzięczność przyciągnie wszystko jak magnes do Twojego życia. Spraw, żeby spełniły się wszystkie Twoje życzenia i ćwiczenia, kochani, na dzisiaj. Bądź wdzięczny za to, co masz. Sporządź listę 10 doznanych dobrodziejstw. Napisz, dlaczego jesteś wdzięczny. Ponownie przeczytaj listę i po każdym dobrodziejstwie powiedz dziękuję, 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 starając się odczuwać jak największą wdzięczność. Usiądź przy komputerze albo z piórem i dziennikiem i sporządź listę swoich 10 największych pragnień. Przy każdym napisz 3 razy dziękuję, jakby już się spełniło. Na przykład dziękuję, dziękuję, dziękuję za i tutaj Twoje pragnienie. Używając wyobraźni, jakby każde z Twoich 10 pragnień już się spełniło, odpowiedz w myśli na następujące pytania. Co czułaś, gdy Twoje pragnienie się spełniło? Komu pierwszemu powiedziałaś, kiedy spełniło się Twoje pragnienie? I jak to powiedziałaś? Jaka była pierwsza wspaniała rzecz, którą zrobiłaś, gdy spełniło się Twoje pragnienie? Postaraj się opisać to w myślach jak najbardziej szczegółowo. Ponownie przeczytaj zdania, wyrażając Twoje pragnienie i połóż naprawdę duży nacisk na magiczne słowo dziękuję, żeby odczuć je jak najmocniej, jak to jest tylko możliwe. Jeśli chcesz, zrób magiczną tablicę, tą naszą tablicę marzeń. Przygotuj obrazki przedstawiające Twoje pragnienia. Przyczep je do swojej magicznej tablicy i umieść ją w miejscu, gdzie będziesz często ją widzieć. Zatytułuj tablicę Dziękuję, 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 używając pogrubionych liter, żeby to słowo dziękuję, wiecie, ono było takie oczojebne, to ma tak po prostu być widać. Żebyśmy zaraz jak spojrzymy na tą tablicę, pierwsze co widzieli dziękuję, żeby to do nas krzyczało. Tuż przed położeniem się spać, weź do ręki swój magiczny kamień i wypowiedz magiczne słowo dziękuję za najlepszą rzecz, która się dzisiaj wydarzyła. Kochani, dzień 13. Zobaczcie, jak ten czas biegnie. Jesteśmy już praktycznie 2 tygodnie, żyjemy w poczuciu wdzięczności. A dzisiaj to jest w ogóle bardzo, bardzo magiczny dzień. Więc poświęcamy sobie wolną chwilę w tramwaju, w autobusie, obojętnie gdzie chcemy. Gdzie możemy zamknąć oczy. Udajmy się do miejsc, w których chcemy być. Spędźmy je z osobami, z którymi chcemy przebywać.
Idźmy sobie do pracy, do takiej, o jakiej marzymy i poczujmy wdzięczność. Nie żal i smutek, że tego nie mamy, tylko właśnie to mamy. Zaczynamy to mieć w swojej głowie. Jak zaczynamy to mieć w swojej głowie i czujemy za to wdzięczność w swoim sercu, to już jest ta kompatybilność, że to za chwilę się spełni. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiaj. Przytulam Was bardzo mocno. Życzę cudownego 13 dnia z wyzwaniem wdzięczności. Napiszcie w komentarzu, co czujecie. Przytulam Was bardzo mocno. Magda.